Siema, tu nopuknik. Zagrałem z moim kolegą Nazarem Separated, czyli horror połączony z escape roomem, coś w stylu Granny. Musimy się wydostać z nawiedzonego domu przez dziewczynkę, która nie widzi, ale słyszy, więc jeśli coś powiemy, to raczej będzie po nas. Zapomniałem powiedzieć, że jesteśmy rozdzieleni, co komplikuje nam sprawę. To jest jeden z najśmieszniejszych odcinków na moim kanale, więc mam nadzieję, że zostaniecie do końca. Dobra, wbijajcie na Discorda i social media, link w opisie. Zapraszam do oglądania.
Siemano, dzisiaj jestem Nazar, nagrywamy z nopuknikiem. <laughs>
O, halo?
Halo?
Yy, świeci mi się coś.
Ta?
No widzę jakby highlighted item, nie?
Minus, minus osiem.
O, ja też mam.
A, jakie masz cyfry?
Czekaj, ja mam siedem dziewięć.
Czekaj.
O!
Mam klucz, mam klucz do piwnicy, stary.
Co?
Czekaj, mam klucz do piwnicy sześć sześć sześć, stary, weź mnie, pomóż mi.
O, siema.
O kurwa, to ty!
<laughs> Chyba musi mi dać. <laughs>
A co, tam, tam masz coś na klucz?
Nie wiem, czekaj.
Masz, ja ci rzuciłem, weź jak coś.
O, ja mam klucz, no. O. Siema.
Siema.
Okej.
Stary.
Okay. <laughs> Co, co, co?
I ty to widziałeś?
<laughs> To widziałem, no. <laughs> Jeśli to słyszysz, ono słyszy ciebie. Nie wiem, co zrobić.
Stary! Układ klawiatury zmienia się po karcie.
Ale klacz. Ona u mnie jest, ona u mnie jest.
Dobra, dobra.
Dobra, ale poszła, teraz idzie do ciebie.
Stary, ja zesrałem się.
<laughs> O kurde, prawie wywaliłem się z krzesła. Ej, mam klucz główny. sześć sześć pięć. Czekaj, bo ja mam sześć sześć sześć. To do twojego. Ja idę do piwnicy ci tam rzucić. Jakby co.
Ona idzie do piwnicy, idzie do piwnicy, idzie do piwnicy.
Ale tu są deski, to jak ona ma przyjść? O shit. Siema.
Pa, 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 patrzcie to. Sram ci na pyskę. <laughs>
Dobra, rzuciłem ci.
Stary, ja dole tu, ja, ja, ja dole.
Kurde, spociły mi się pachy normalnie.
Ja ci tam rzuciłem ten klucz do sześć sześć pięć. Klucz główny. Kurde, tu nic nie ma. Ej, weź się tam sprawdzaj u siebie, czy masz jakieś itemy, bo ja ci...
Stary, ja tam nic nie mam, w ogóle nic.
Ja ci rzuciłem tylko ten klucz jedyny, co miałem.
Ale, ale po co mi on?
No, żebyś otworzył tam drzwi główne masz do otwarcia.
Tam, to czekaj. Stary, ja ona, jak ona jest straszna.
Tutaj jeszcze nie byłem. Mam jakąś instrukcję do sejfu. Instrukcję do sejfu.
Ona mnie znalazła.
<laughs> Halo? Żyjesz? Halo?
Halo, żyję chyba. Ja żyję, ale ona k***a mnie zamknie, zamknęła. Ale mnie zamknęła, bro.
Czekaj, bo mam coś highlighted, to ja, ja może sprawdzę to.
Ona do ciebie idzie, do siebie idzie, do siebie idzie, do siebie idzie. Umarłeś. Ej, szmato, szmata, szmato, szmata, szmato, szmata, szmato, szmata, szmata, szmato, szmata, halo.
Ej, to działa, to działa, to działa. Otworzyłem cię chyba.
Szacun, szacun.
Wziąłem, co to jest? Kurde, ja dużo kartek zebrałem.
Umarłeś, bro. Umarłeś, bro. Bro, ty umarłeś, pozdrawiam.
Nie, ja żyję.
A czemu, co? Czemu ja ją widzę? What?
Ej, bo... <laughs> Siema! W prawym dolnym nagle jest czerwona, wcześniej była biała. Ja czytam te instrukcje. Ja mam kod, jakieś instrukcje do sejfu, ale to potrzebuję sejfu. I mam jakiś kod czterocyfrowy.
No ja też mam trzy, trzy, siedem, dziewięć, dziewięć. Bro, jak ona przez
<laughs> Już się otworzyłem. Czekaj, jaki ty kod masz?
trzy, siedem, dziewięć, dziewięć.
Nie, to ty masz inny, ja mam cztery zero osiem dziewięć.
Nopuknik. U mnie jest tu kod sejfu.
O, safe, dobra. E...
Cicho, do, do mnie idzie chyba.
Chyba do mnie, chyba do mnie. Do mnie, do mnie, do mnie.
No, move safe, bro.
Ho, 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 ho. Daj, jak gram.
Dobra, wychodzę.
No ja wiem. Te screamery już nawet nie są straszne, bro. Ej, nopuknik. Ty mnie przestraszyłeś, ja pierdolę.
<laughs>
Jaki ty kurde tępy, oła. Oła, moje uszy. Ej, nopuknik.
Otwórz mnie, ziomek, otwórz!
To stary, patrz, o co chodzi. Tam jest kod, tam jest safe z kodem.
Żyję, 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 żyję.
Wiesz, o co chodzi?
Oh shit. Pokazuje, że jest jakiś model sejfu. Weź zobacz, jaki to safe jest.
Podejdź do drzwi, halo.
Czy to jest kółko?
Szmat! Zrób dźwięk, zrób dźwięk, bro, zrób dźwięk.
Ziom, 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 ziom.
Ziom, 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 ziom. Robię sobie tutaj jajka.
Zobacz, zobacz jak miga, zobacz jak miga.
Idzie do ciebie, idzie do ciebie.
Zobacz jak miga to.
W ogóle mam tu taką wskazówkę, ja ci przeczytałem ją, dobra, już ci mówię jak mryga. Białem.
Szybko, wolno?
Nie za szybko.
To szybko czy wolno?
No szybko, szybko.
Dobra, to ja mam jakieś C. Nie, czekaj, szybko?
Szybko.
C, C, C.
Co C?
<laughs> Nie wiem.
Czekaj, bo mam jakieś ten... pięć, cztery, trzy, sześć, jakby układy.
Ja mam układ trzy, trzy, siedem, dziewięć, dziewięć.
A jak, jak masz teraz klawiaturę?
No, nie wiem, mam czerwony teraz.
Nie, nie, pisze mi C jakieś. <laughs> pięć, cztery, nie, nie rozumiem tego.
<laughs> Ja nie mogę, przegraliśmy. Może się zamienimy rolami. Ja będę dziewczynką.
No to dawaj. Dobra, ty na siebie popatrz, kurde, ty, ty. Co ty masz z ręką?
<laughs>
Weź kucnij. <laughs> Co za...
Weź pokaż. <clears throat> Rokin. Mam notatkę jakąś.
O kurde, co to jest?
O! Ej, szafkę mam jakąś z kodem. To jak znajdziesz jakąś ten, jakiś kod, to weź powiedz.
Jaki kod, jaki kod?
No ja nie wiem jaki kod, ty musisz znaleźć kod.
trzy, jeden, pięć, jeden.
Luk, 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 luk.
Stary, stary, stary.
Yo, yo, yo!
Don't be baby about it, bro.
Please not. Czekaj, mam pięcioliterowy kod.
Ja potrzebuję go, dawaj, dawaj, dawaj.
R S S, R S S, R S S. Patrz na tego typa. <laughs> Nie gadaj! Ziom! Nie!
Powiedz mi, kurwa, te litery normalnie, a nie R, S, S, S. Ja nie rozumiem, co to za litery, bro. Okej, nopuknik. We, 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 we gotta do this, okej? E, model sejfu. Bro, ty jesteś taki głupi, szczerze. Ty mogłeś mi tak to łatwo wytłumaczyć.
Piszę kod do sejfu dziewięć osiem pięć sześć. Dobra. Mi się miga szybko na zielono.
Jaki? Zielony szybko miga?
Tak.
E, to jest e, dziewiątka u ciebie na trzecim. Trzeci. Trzeci przycisk.
Żółto szybko. A i ósemka, ósemka, ósemka.
Jaki kod? Jeszcze raz? E, jed, pierwszy, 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 pierwszy przycisk. Duch, duch do mnie, do mnie, duch, duch. Duch, duch do mnie, do mnie. Ale kurwa. Bro.
Tell me why.
O.
Ósmy.
I biały. Szybko miga. Szósty.
Ja ci chuj ten dałem.
Jo! Biały szybko miga dziewięć.
Trzy, trzy, trzy.
Dobra. Let's go. Literowy. Mam pięć. pięć liter.
Dawaj, dawaj, dawaj. Ty jesteś najgłupszy chłop na świecie, ja ci przysięgam.
<laughs> Ja nie mogę w to grać. Noros, Noros, Noros. N, O, R, O, S. N, O, R, O, S. O, ej, ja może potrzebuję łomu, wiesz? Ja potrzebuję łomu.
Idzie do siebie, idzie do siebie.
Żyję i idzie do ciebie. Oh my god, było blisko dwa razy. Mam klucz, mam klucz do swoich drzwi. Oh yeah, tylko ja potrzebuję chyba... Ja potrzebuję jakiś uchwyt. Ja nie mam pojęcia, co robić. <laughs> Czekaj, ja, ja mam jakąś instrukcję do ramek. Miałeś jakieś coś z ramkami?
Ja potrzebuję, mam, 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 mam. Stary, ona mnie złapała, ja ci powiem teraz znaczek. Miałem M z strzałką, to jest skorpion.
Dobra, mam no. I ja mam jakiś ten, że jedna z pierwszych dwóch klatek zawiera wodę.
V.
Fałsz? Dobra, to czekaj. E, ostatnia klatka ma zwierzę.
Prawda?
Weź pierwszy domek, prawy dolny. Tam naceluj dach na prawy dolny. Potem lewy dolny dach.
Czekaj, co? Nie, my w ogóle nie mamy to samo, mamy obrazki tutaj.
No ja mam jakieś trzy domki.
Nie mam domku żadnego.
A, ja wiem, o co chodzi, czekaj.
No zrobiłem, co teraz?
A coś dostałeś?
Nie, jakiś achievement tylko. Mam uchwyt talerza, mam. Otworzyłem, otworzyłem tego drzwi.
A ja potrzebuję jeszcze otworzyć.
Ale co tam potrzebujesz?
Kodu, kodu, kodu. Czterocyfrowego.
To szukam, czekaj. A, dziewięć cztery dziewięć trzy.
Mam to, mam to, mam to. Idź do tego. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Bo mi tu bipczy ciągle. Let's go! Bum, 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 bum. A co to za ending?
Ale my jesteśmy goatami, yo!
Let's go!
Jak, stary, to jest...
Tak gówno gra.
Dobra, to by było na tyle. Dołączajcie na Discorda, link w opisie. Jeśli chcecie podobne gry, bym nagrał albo z Nazarem, piszcie w komentarzach. To by było na tyle. Elo!
Elo, elo.